Nie płakałem po Steve'ie Jobsie, ale oczywiście zaciekawił mnie żywot tej postaci. Niestety film jest słaby, zwłaszcza jako biografia. Każda z kluczowych postaci przynajmniej raz płacze, robią to w różnych konfiguracjach, czasem samotnie, czasami w duetach, zabrakło chyba tylko kwintetu. Obraz jest też mocno przegadany. Możecie włączyć w dowolnym momencie i gwarantuję, że w ciągu trzydziestu sekund z ust Steve'a padnie jakaś nieśmiertelna maksyma, dodatkowo wzmocniona dramatyczną muzyką. Dobór kluczowych fragmentów, momentów wygląda też na mocno przypadkowy. Zamiast sukcesu iPhone'a czy śmierci założyciela zaserwowano nam sceny gadki w biurach projektowych czy ślepe wątki niechcianego dziecka i ignorowanego przyjaciela. Wreszcie stosunkowo niewiele miejsca poświęcono samej technologii Apple'a. Czy warto pójść na ten film? Tak, bilet na niego jest chyba najtańszą możliwą relikwią po Jobsie, więc przynajmniej będzie czym zabłyszczeć. A ty, Tomeczku, nie kupuj tego Maca.